To OSOMagic. Witam Was ponownie na moim kanale i zapraszam do kolejnej sztuczki z kartami. Dziś będzie wystrzeliwanie karty. Z talii wybrana zostanie karta, jakaś losowo. Dziewiątka trefl. Co się stanie? Dziewiątka trefl wypadła z talii jako jedyna karta. A teraz wyjaśnienie, jak to zrobić. A więc szóstka trefl. Może być każda karta. Jest, tutaj założyłem żyłkę cieniuteńko. Można na niebiesko polać, wtedy była w ogóle niewidoczna. Ale to troszkę widać, ale to w środku jest, to nie widać. I o co chodzi? Pokażę z brzegu, bo to się w środku karta tak jest, ale to pokażę, jak to się robi. Więc tak, naprężam tutaj tą kartę i ona oczywiście wychodzi, ale wychodzi w ten sposób, ale gdy się karty strzeli mocniej kartami, to wypada wtedy szybko, tak efektownie wypada. Oczywiście nie można tutaj robić tego, tylko karta musi być w środku, tak, ta karta. O, palcem sobie przytrzymuję tutaj i wkładam je tu. O. Tak to wygląda. Oczywiście, żeby się nie pomylić czasami, jak będzie ktoś to robił, i zrobić w ten sposób, że wkłada kartę i tutaj, bo wtedy wypadnie nie ta karta, co potrzeba, tylko wypadnie karta ta, szóstka.
Ona w środku również, do środka też. Tylko trzeba też, tak jak teraz zrobiłem, że po prostu puszczam i sama karta wypada. Nie trzeba wielkiej tutaj techniki. Troszkę poćwiczyć tylko palcami, żeby w odpowiednim momencie puścić karty. Także w ten sposób to wygląda. A jeszcze no ta yy, żyłka musi być cieniutka bardzo. Jak będzie grubsza była jakaś gumka, to wtedy byłoby zgrubienie. Każdy by zobaczył. Natomiast tu jak się pokazuje, można pomalować jeszcze tak na niebiesko, leciusieńko, jak mówiłem, i będzie w ogóle widać. A ona może być w środku, gdzieś tutaj. O. Ona się odznacza troszkę tutaj, o. I może też tak leżeć, bo ona zobaczę, drugą kartę przykryć, czy tam gdzieś w środku, o. I wtedy, jak włożę, przekładam, o. I karta wypada. No na dwa, trzy węzełki zawiązuję, żeby się nie rozwiązało. No to na tę żyłkę się nie przerwie, to jest dosyć mocno, tylko jest sprężysta po prostu, musi być sprężysta. Tak to wygląda. Gdyby były jakieś pytania, to oczywiście chętnie odpowiem. A z mojej strony byłoby to tyle na dzisiaj. Zapraszam Was do komentarza na Facebooku. Link jest w opisie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.